Przed tą właśnie księgarnią noszącą imię Aleksandra Krawczyńskiego znajduje się bardzo ciekawa płyta, oryginalna, autorstwa Messnera z osiemnastego wieku, przedstawiająca scenę Apolla, który zabija cyklopów w odwecie za śmierć Eskulapa. Eskulap to był syn Apolla i nimfy Kronis. Był wychowywany, tak jak większość tych herosów wszystkich greckich, przez centaura Chirona i posiadł zdolność leczenia ludzi, a nawet ich ożywiania. I Zeus za to go zabił. Apollo w odwecie pozabijał cyklopów. Jak pisze w jednym ze swoich opracowań pan profesor Januszajtis, dziwne tylko jest, że te cyklopy mają po dwoje oczu. No ale tak jest zatytułowana. Piwna pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt to adres, pod którym mieści się słynna pierogarnia Dzika. Tam, ten dom na rogu, a mianowicie numer pięćdziesiąt dziewięć, był kiedyś miejscem, gdzie zamieszkiwał Johann zwany, Schmidt, zwany Fabriciusem. On, jego przodek w pewnym momencie przeszedł na kalwinizm i wtedy zmienił nazwisko na Fabricius. Zwłaszcza był ciekawy ten Johann Fabricius, żyjący w latach tysiąc sześćset dwadzieścia trzy do tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt. Studiował w Królewcu, w Lejdzie, w Paryżu, w Montpellier i w Padwie. Od tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego roku był lekarzem miejskim. A cóż on takiego ciekawego wprowadzał? Ano był całkowitym przeciwnikiem upuszczania krwi, co kiedyś dosyć było popularne, natomiast stosował tak zwane wlewy żylne, czyli coś w rodzaju dzisiejszej kroplówki. I on był takim właśnie prekursorem w tej, w tej dziedzinie. Przepiękne przedproża mają te dwie kamienice. Zwróćcie Państwo uwagę na te piękne, takie barokowe kosze owoców wśród girland akantu. No, można się zachwycić oglądając. I ten kamień czerwony, taki wyglądający jak zatopiony rubin w tym wszystkim. Pod numerem sześćdziesiąt jeden, zaraz obok Dzika, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku Friedrich Georg Mick założył Georg Mix Schokoladen Konfituren und Marzipanfabrik. Dość długa nazwa, ale bardzo smakowita, bo można się tam było zaopatrzyć w czekoladki i przede wszystkim w znakomite gdańskie marcepany, których produkcja była ściś-, ścisłą tajemnicą. Strzeżono tego jak oka w głowie. Pod tym adresem ta wytwórnia działała do tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku, potem przeniosła się na Langer Markt, czyli na Długi Targ numer cztery, a swoje oddziały miała w całym wolnym mieście Gdańsku już w okresie między pierwszą a drugą wojną światową, czyli w Gdańsku, w Sopocie, wszędzie można było znaleźć, napić się gorącej czekolady, także bardzo ciekawa instytucja. Na Piwnej sześćdziesiąt osiem mieszkał Jan Strakowski, zwany również Hansem Strakwicem, w zależności od tego, czy go uważamy za Polaka, czy nie. Jego syna na siłę spolszczano i mówiono Jerzy Strakowski, a tak naprawdę nawet polskiego nie znał, Georg Strakwic. Jan Strakowski, budowniczy miejski, budowniczy, który razem z Abrahamem van den Blockiem budował bramę, tak zwaną Bramę Złotą, brał udział przy budowie Wielkiej Zbrojowni, którą mógł sobie oglądać z okna. Był twórcą bram wjazdowych do miasta Gdańska, a więc bramy Nizinnej, bramy Żuławskiej, nieistniejącej bramy tej na Łagiewnikach Świętego Jakuba. Także postać bardzo ciekawa, mieszkał właśnie na ulicy Piwnej sześćdziesiąt osiem. A w tym narożnej kamienicy zdjęcie robiłam, także cień niestety padał, więc przepraszam za jakość. Od tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku w tej narożnej kamienicy była siedziba Pruskiego Banku Królewskiego, potem przekształcona w filię Banku Rzeszy, a od tysiąc dziewięćset szóstego roku, kiedy rozebrano wały otaczające miasto Gdańsk, kiedy wybudowano nową siedzibę Banku Rzeszy, przeniosła się do tej nowej siedziby, którą do dzisiaj możemy podziwiać przy Bramie Wyżynnej, ten piękny, eklektyczny budynek, w którym mieści się dzisiaj Narodowy Bank Polski. Bardzo ozdobny, z tym pięknym żaglowcem tam na samej górze. A kiedy bank się wyniósł, ten dom stał się częścią domu towarowego Potrykus und Fuchs, który, do którego wchodziło się od strony ulicy Kołodziejskiej. I jeszcze patrzymy na zdjęcie pana Rolanda, które mi podrzucił, zbrojownia, która zachwyca mnie zawsze. Nie wiem, czy Państwo wiecie, tam jest taki lew niezbyt przyzwoity, taki ekshibicjonista. Tak? Jak ktoś nie wie gdzie, to radzę poszukać. I cofamy się, idziemy właściwie dalej w stronę Motławy, znajdujemy się na tak zwanym targu wąchanym, który pierwotnie nosił nazwę Mittelmarkt, czyli targ środkowy, potem był nazywany Schnuffelmarkt, targiem wąchanym. I są takie dwie wersje, skąd pochodziła ta nazwa. Schnuffelmarkt, targ wąchany, więc jedna wersja i ta bardziej taka przyjęta mówi o tym, że sprzedawano tam rzeczy świeże, a więc warzywa, owoce, mięso, masło, nabiał, czyli coś, co, żeby sprawdzić, że jest świeże, należało powąchać i stąd nazwa targ wąchany. Druga wersja mówi, że był to targ szperaczy, czyli trzeba było wywęszyć jakąś okazję i wtedy można było kupić. Na Targu Wąchanym, z Targu Wąchanego możemy podziwiać tylną fasadę dworu Artusa z tysiąc czterysta osiemdziesiątego pierwszego roku i tu widzimy, że początki tego budynku to oczywiście gotyk. Widać tutaj wyraźnie budynek gotycki, bo od strony Długiego Targu została wykonana fasada przez Abrahama van den Blocka, już ta renesansowa, tak, ta, którą bardziej znamy. Ale ta tylna gotycka jest równie piękna. Na prawo od fasady tej tylnej dworu Artusa znajduje się budynek Chlebnicka numer jeden, który wprawdzie został odtworzony, ale bez pięknej kuli ze złotymi liściami, która wieńczyła szczyt tego budynku. Fasada z szesnastego wieku Fryderyka Wroma była remontowana w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku i wtedy ci, którzy remontowali, nad wejściem umieścili napis w języku niemieckim, który profesor Januszajtis tłumaczy tak. W czymkolwiek człek i czasu ząb naruszył tego domu zrąb, to mimo wojny w miarę sił sprawiono, by znów piękny był. No, ciekawy napis. Po drugiej stronie mamy taki bardzo ładny budyneczek, przypominający oczywiście na przykład zbrojownię. No bo oczywiście manieryzm niderlandzki, bo oczywiście prawdopodobnie ten sam architekt, czyli Anton van Obergen. Był ten budynek budowany w, pod koniec szesnastego wieku jako siedziba szkoły mariackiej. Potem tą szkołę mariacką przeniesiono na Podkramarską, to jest vis-a-vis wejścia do biura parafialnego Bazyliki Mariackiej. Tam jest teraz taki pusty plac, tych kamienic po prostu nie odtworzono. Tam przeniesiono tą szkołę mariacką. W tysiąc osiemset siedemnastym połączono ją z tym słynnym gdańskim gimnazjum akademickim i powstało gimnazjum miejskie. Ten budynek na Podkramarskiej był już bardzo zniszczony i dlatego w latach tysiąc osiemset dwadzieścia siedem trzydzieści siedem przeniesiono szkołę mariacką na ulicę Piwną numer trzydzieści pięć. Już mówiłam tam, wspominałam raz o tym. A po roku tysiąc osiemset trzydziestym siódmym przeniesiono ją na dawny plac Wintera, dzisiejszy Targ Maślany. Taki bardzo ładny budynek, bardzo ciekawy. Jak się jedzie przez most, przez Motławę, to tak do tyłu trzeba spojrzeć. Historia budowy tego budynku była bardzo ciekawa. Otóż kamień węgielny pod niego wmurowywano w roku tysiąc osiemset trzydziestym czwartym. Przyjechał tutaj wtedy cesarz pruski. I stwierdził, że tak właściwie projekt autorstwa Helda, bo projektował to taki architekt o nazwisku Held, ten sam, który projektował teatr na Targu Węglowym, taki ten młynek, tak zwany młynek do kawy z tą kolumnadą, jeżeli Państwo kojarzycie ten stary teatr. No i cesarz stwierdził, że jemu się ten projekt nie podoba. No i wtedy na gwałt z Berlina ściągano Karla Schinkla i to właśnie Karl Schinkel zaprojektował ten budynek właśnie tego gimnazjum miejskiego. I jest to jeden z trzech budynków Karla Schinkla, jaki mamy w Gdańsku. A mianowicie ten na Targu Maślanym. Drugim budynkiem, który projektował Karl Schinkel, to jest budynek Poczty Polskiej w Wolnym Mieście Gdańsku. Karl Schinkel lubował się w, w stylu neogotyckim, neoromańskim, tam są te takie łuki. A trzecim budynkiem to jest kościół na Dolnej Oruni, ten przy ulicy Gościnnej. To już był taki z katalogu Schinkla, bo Schinkel był już tak rozrywanym architektem, że miał takie gotowce. I ten gotowiec właśnie został postawiony tam na Oruni Dolnej. Natomiast obecnie w budynku tym, który zaczynał jako siedziba Szkoły Mariackiej, mamy siedzibę Gdańskiego Towarzystwa Przyjaciół Sztuki i, działający, i działającą galerię Punkt. Zanim ruszymy ulicą Chlebnicką, przejdźmy jeszcze na drugą stronę ulicy, vis-a-vis Targu Wąchanego. Mamy ym, kamienicę numer czterdzieści trzy pięćdziesiąt jeden, to znaczy tak, kamienica numer czterdzieści trzy nie została odbudowana. Jak wychodzimy z zusu, to tam jest ulica Klesza i taki placyk pusty, także ona tam kiedyś stała. W tej kamienicy mieszkał w latach, w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku hrabia Józef Karl Eichendorff, to był niemiecki, niemiecki poeta epoki romantyzmu. Pełna nazwa jego stanowiska to był radca do spraw oświaty i spraw Kościoła katolickiego w prezydium i konsystorzu prowincji Prusy Zachodnie. Już nie chciało mi się całej długości pisać na tym, na tej prezentacji. Był piewcą Gdańska, pisał wiersze na temat piękności Gdańska. Pod numerem czterdzieści sześć to jest ten, ta kamienica obok tej markizy nad sklepem czarnej i wiszącej, tam przed nią, taka ładnie oświetlona przez słońce, ta zaraz koło lampy. W tej kamienicy w latach tysiąc sześćset trzydzieści sześć trzydzieści dziewięć mieszkał u teologa kalwińskiego Nigeriusa Marcin Opitz. Marcin Opitz był sekretarzem króla Władysława czwartego.
Wazy. W roku tysiąc sześćset trzydziestym szóstym, trzydziestym piątym we wrześniu w Sztumskiej Wsi został podpisany pokój między Polakami a Szwedami i Marcin Opitz jako sekretarz króla Władysława czwartego przyjechał tutaj do Gdańska, żeby nadzorować przestrzegania tego pokoju. Ale prawdę mówiąc, wyczytałam, to nie był zbyt lojalny wobec króla, bo czasami Szwedom też tam coś donosił. Także ten Marcin Opitz to tak czasami postać dosyć dwulicowa. Natomiast dla literatury niemieckiej był tym, kim dla nas Mikołaj Rej, czyli pierwszy pisał w języku narodowym. Pisał wiersze Penegryni, u, dobrze, nie mówiłam tego słowa. Pisał wiersze, napisał pierwsze libretto opery w języku niemieckim, wydał książkę, księgę o poetyce niemieckiej, no ale miał chłop pecha. Dopadła go tu w Gdańsku epidemia dżumy, zmarł w tysiąc sześćset trzydziestym dziewiątym roku, no i tu w Gdańsku został pochowany. Jak w Bazylice Mariackiej stoicie Państwo przed figurą pięknej gdańskiej Madonny, czyli przy kaplicy Świętej Anny, to z prawej strony jest taka dość duża płyta nagrobna i właśnie tam spoczywa Marcin Opitz. A urodził się w Bolesławcu na Dolnym Śląsku, czyli mój rodak. dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset siódmego roku przy ulicy Piwnej nastąpiła katastrofa budowlana. Zawaliły się wtedy dwie kamienice, numer czterdzieści siedem i czterdzieści osiem. Dlaczego? Jakieś prace budowlane były tam prowadzone, coś zrobiono nie tak jak trzeba. W każdym bądź razie dwie kamienice runęły tutaj na ulicę Chlebnicką. Ostały się tylko te części, które były od strony Bazyliki Mariackiej. No niestety właściciele, pan Franz Feichminer i pan Paul Nachtigale, który sprzedawał, handlował kawą, musieli po tej katastrofie sprzedać te domy. Sprzedali je sąsiadowi, który pod numerami czterdzieści pięć czterdzieści osiem wybudował nowy budynek i tam mógł sobie powiększyć swoje sklepy, a był producentem farb. Także zyskał na tym.